Witam, pozdrawiam, zapraszam na leśne rozmowy przy kawie ze skinheadem, zwanym jako Rumcajs, w niektórych kręgach znanych jako Włóczykij Filipek albo Lipek, Hitlerjugend, Wehrmacht, Herr General. Ogólnie w tym miejscu, w którym się znajduję, jest bardzo przepięknie. Proszę tylko spojrzeć, jak pięknie pokrywa śnieg. Ogólnie, jeżeli, tak jak wspominałem w grudniu czy w styczniu, to idąc dalej, tylko musiałbym obrać inny kierunek. No, rezerwat przyrody Węże, pamiętam z drogę, drogę na pamięć, tam jest świetna mogiła, polecam każdemu, kto mieszka w moich okolicach, bo to jest naprawdę niedaleko. Nawet z buta ja tam chodziłem jedenaście razy. Tam jest mogiła żołnierza Ułana Wojska Polskiego, który zginął drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, Łucjan się nazywał. Polska biało-czerwona flaga dumnie powiewa tam. Tam jest chatka, gdzie hibernują nietoperze, tam są jaskinie zakratowane, jaskinia Draba, ścież, ścieżki dydaktyczne. Kolejnym rezerwatem jest szachownica, byłem tam pięć, siedem razy, pięć razy chyba maksymalnie. Przyniosłem kamyczek z napisami Warszawa, tak się ucieszyłem, że mówię, zabiorę go na pamiątkę, też takie kamyczki chcę sobie malować yy, z moją miejscowością i z podpisem Włóczykij Filipek i zostawiać pod drzewami, żeby komuś sprawić przyjemność, że ktoś będzie zbierał choćby grzyby. Oczywiście pomalować. Jak widać, w takim położeniu jestem, że to jest pełno brzus. Gdybym chciał, to, o. Ale po co niszczyć tą brzozę, skoro mogę, jak już mówiłem, naderwać skorupkę i mam idealną rozpałkę w terenie. Także spokojnie. W szachownicy w ogóle jest taki obszar, to jest Natura dwa tysiące. Chatki z czterdziestego drugiego roku nie ujrzałem tam zabudowań, bo nie starczyło czasu w ogóle, żeby to miałem ograniczony czas, ale o, powerbank mi wyleciał. Ale za to yy, zwiedziłem tam, wiadomo, że nie wolno wchodzić, ale tam wiadomo, jak każdy każdego kusi, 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 nie? No i wszedłem tam do jaskini, tam gdzie hibernują nietoperze, nietoperzy nie było. Oczywiście taka sama w rezerwacie przyrody węże. No i pozdrawiam Krzycha, mam nadzieję, że to oglądasz, z Zaleczanskiego Parku Krajobrazowego. Matko Boska, jak ja zjeby dostałem, że ja tam poszedłem. Po to kurwa mnie wyciągały, żebyśmy oglądali most kurwa drewniany. A ja mówię, tam było tak przepięknie, jeszcze ambonę zobaczyłem. Wchodzę na ambonę, no a tam wódka oczywiście stoi, no i żurek, no tam do, do wódki, rzutku. Oczywiście nie piję alkoholu, no ale no.
To oczywiście wódka na ambonie świadczy bardzo źle o myśliwych, bo tak się przyjęło, że na ambonie się nie śpi zazwyczaj, ponieważ rano, rano przeprowadzają się łowy. Dlatego ja nie śpię na ambonie bądź tego typu rzeczach, z dala od ambony jak najdalej. Planowałem nawet odblaski w lesie nosić. W Zaleczańskim Parku Krajobrazowym jest bardzo wodnisty. Ogólnie w moich terenach jest rezerwat przyrody Mokry Las. Tam on jest bogaty bardzo w ambony. I w ogóle jest to piękny rezerwat. Dowiedziałem się, że tam pani, te, taka jedna pani jeździ na grzyby. Ja tam byłem parę razy, no nie parę razy, bo już w sumie kilka lat tam jeżdżę za, za rzekę, najczęściej w lato, ponieważ tak mi się tam bardzo podoba. I co mogę powiedzieć? Miło wspominam też Żabi Staw, chociaż Żabi Staw jest bardzo zapuszczony, taki trochę taki zaniedbały, taki kurczę, jakby to wam Państwu ująć, tylko altanki zostały, no tam nic nie ma do zwiedzenia. Zarośnięte, może teraz coś tam zmienili, L P Nadleśnictwo, znaczy się zadbało o ten, bo tam była piękna rzeka, ścieżki dydaktyczne po drodze, most. Ale jak doszedłem na miejsce, to ja mówię, no tylko altanka, no to, to, to tak samo jakbym ja poszedł u siebie nad stawi, czy nad łuk, tam gdzie łowią ryby i po prostu sobie usiadł i to wszystko. A, a kilometry trzeba też zrobić, ja wiadomo, że jak człowiek robi kilometry, zimą może nie, ale latem to chce się pić. Yy, głównie trzeba nawadniać organizm. Nie wolno zapominać, ja zazwyczaj biorę dwa litry wody do lasu plus siedemset pięćdziesiąt mililitrów wody manierki. To wystarcza zazwyczaj. Chyba że idę do rezerwatu, to wtedy racje żywnościowe, cztery litry wody, jedna, jeden litr wody smakowej i manierka. Pozdrawiam serdecznie, Daszbur.